Hej, to Piran. Kilka tygodni temu odezwała się do mnie firma BlitzWolf z pytaniem, czy chciałbym przetestować któryś z ich produktów i nagrać o tym film. Co prawda nazwa kojarzy mi się tylko i wyłącznie z Trzecią Rzeszą, natomiast jest to chiński producent sprzętu elektronicznego i zazwyczaj na moim kanale nie było takich gadżetów, ale ten mnie zainteresował, bo jest dość mocno outdoorowy i jest to panel słoneczny. Taki, jaki na pewno już widzieliście, zazwyczaj są strasznie drogie, a ten kosztuje około 50-60 dolarów, więc w tym momencie wydaje mi się, że jego cena jest na tyle atrakcyjna, że warto przyjrzeć się mu z bliska i sprawdzić jego faktyczną wydajność. Na szczęście za oknem mamy słońce, a więc wszystko będzie ok, ale najpierw przyjrzyjmy się jeszcze, co my tutaj mamy w tym zestawie. Jak widzicie, oprócz samego panelu, który już wyciągnąłem z tej zabezpieczającej folijki, żeby wam nie szeleścić, mamy dwa pudełeczka. A w jednym pudełeczku znajdziemy cztery karabinczyki, które pozwolą nam przyczepić ten panel w pozycji wiszącej albo coś w tym stylu za te remiski, które są na brzegach. No a w drugim pudełeczku mamy w zasadzie tylko instrukcję obsługi, jakieś dodatkowe informacje. Szczerze mówiąc, nie czytałem tego, bo w zasadzie wszystko jest na tyle proste i zrozumiałe, że nie ma tutaj co spierniczyć, więc myślę, że tak, moje pierwsze wrażenia <laughs> jeśli chodzi o ten panel, to ten materiał jest dość tani. Powiem szczerze, że mam nadzieję, że tutaj producent oszczędził na materiale, żeby wpakować trochę lepsze panele. Natomiast nie wróżę temu materiałowi jakiegoś strasznie długiego życia. Wydaje mi się, że to jest to, o czym wspominałem ostatnio w filmiku o namiocie. Jeśli planujecie kupić coś tańszego, to warto po prostu zastanowić się, ile razy będziecie tego używali. No i w tym momencie zastanowili się, czy faktycznie warto jest wydać na to hajs. Myślę, że spokojnie wytrzyma kilka sezonów, ale nie wiem, jak będzie się zachowywał ten materiał po jakimś dłuższym czasie. Nie wydaje mi się też, żeby to była kordura wodoodporna, więc zdecydowanie nie wystawiałbym tego panela gdzieś na jakąś nawet mrzawkę, żeby gdzieś nie zawilgotniał. Jak widzicie, samych paneli jest tu sporo, bo mamy aż 8 ogniw. Z tego co widzę, są to ogniwa tak zwane monokrystaliczne, czyli cała powierzchnia produkuje prąd, przynajmniej tak mi się wydaje, co sugeruje, że będą całkiem fajne wyniki i spoiler alert, już podłączałem ten panel, bawiłem się nim i faktycznie nawet przy dość dużym zacienieniu produkował prąd na tyle duży, że jesteśmy w stanie coś tam nim naładować. Nawet <laughs> teraz, nie wiem, czy to dobrze widać na filmie, ale nawet teraz ten panel produkuje prąd, mimo że jest tutaj tylko trochę światła wpadającego przez okno. Dostajemy też dość tani i nie wróżę mu zbyt długiego życia kabel USB do ładowania. Sprawdźmy sobie teraz w tym zacienionym pokoju, powiedzmy, ile produkuje. Mam dwa mierniki, z których sobie dzisiaj skorzystamy i spróbujemy naładować bardzo taniego powerbanka, którego zazwyczaj używałem. Jest w miarę rozładowany, przynajmniej tak mi się wydaje. Natomiast tutaj ten drugi miernik ma opcję mierzenia również czasu i ilości amperogodzin, które wtłoczyliśmy. W ogóle możemy ładować tak jakby dwie rzeczy naraz. Producent mówi, że jest tutaj do 2 amperów, prąd ma do 2 amperów, czyli naładujemy sobie nawet większego tableta, niekoniecznie tylko jakąś komórkę. 4,96 V. Ok, musimy pamiętać, że to jest bez obciążenia. Spróbujmy sobie podłączyć ten powerbank i sprawdzić, ile voltów jesteśmy w stanie wyciągnąć tak po prostu tutaj, czy nasz powerbank będzie się ładował. I niestety nie będzie się ładował, ale myślę, że to dobrze wróży. Jeśli jest w stanie nawet w cieniu wyprodukować 4 V, to myślę, że na słońcu będzie jeszcze prościej. Ok, dobra, wyjdźmy z tym na zewnątrz, podłączmy to, poczekajmy kilka godzin i zobaczmy, co się stało. Rozłożyłem panel tutaj na chodniku, przez większość dnia jest tutaj słońce, więc nie martwię się o to, że gdzieś tam znajdzie się w cieniu. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o wymiary całego panela, to nie są największe. Znajdziecie je na stronie, gdzie można ten panel kupić. Dam odnośnik do Banggood czy coś takiego. W każdym razie nie jest największy, można spokojnie zmieścić go do plecaka. Problemem może być waga, waży spokojnie ponad pół kilograma, więc nie zawsze wszyscy będą chcieli coś takiego nosić. Dobra, podłączę teraz, zobaczmy, ile jest voltów, ile daje amperów i Zostawmy go na jakiś czas. Nie wiem, jak będzie dobrze to widać na filmie. W każdym razie tutaj podaje nam 4,93 V, czyli bardzo blisko 5 V, które są potrzebne do ładowania większości urządzeń. No i 0,72 A. Myślę, że ten powerbank nie jest w stanie się ładować z większym prądem, a być może to jest jego limit, więc potem spróbuję jeszcze podłączyć coś, co łyka trochę większy prąd, chociażby tableta albo coś w tym stylu. Ale na razie zostawmy sobie to tak, zobaczmy, jak szybko naładuje się ten powerbank. Fajne jest to, że tutaj jest dodatkowo ta kieszonka, czyli cokolwiek ładujemy, możemy tutaj schować i nie będzie się bezpośrednio prażyć na słońcu, więc w tym momencie myślę, że to oszczędzi wiele wyświetlaczy i wiele plastików. Ten miernik ma jeszcze taką fajną opcję, że pokazuje nam wszystko łącznie z temperaturą, ile prądu wtłoczyliśmy do naszego urządzenia, ile to jest watogodzin i czas ładowania, więc w tym momencie, jeśli nawet zaszłoby słońce, to panel, jeśli tylko nie będzie podawać za dużego prądu, to nie będzie liczone do czasu ładowania. Ok, sprawdźmy, czy się naładował nasz powerbank. Świeci na niebiesko i to oznacza, że się naładował, więc sprawdźmy, co pokazuje wyświetlacz naszego miernika. Nie wiem, na ile będzie to widoczne, ale pokazuje, że minęła godzina i 25 minut. Przez ten czas naładowało się 612 mAh, czyli był w miarę naładowany. A powiedzmy, że jestem zadowolony z czasu ładowania. Wydaje mi się, że w ciągu dnia jesteśmy w stanie tym panelem naładować sobie jakiekolwiek urządzenie przynajmniej raz. 600 mAh. Myślę, że to jest spokojnie 1/3 do 1/4, piątej tego, jaka jest pojemność przeciętnego smartfona. Spróbujmy teraz to sobie wyzerować i podłączę tutaj coś, co pobiera trochę więcej prądu, mianowicie tablet. Przed chwilą sprawdzałem, sorki. Przed chwilą sprawdzałem i pobiera tak z gniazdka amper Ponad amper, 1,3. I popatrzcie, tutaj pobiera tyle samo, czyli moja teoria, że jesteśmy w stanie naładować większym prądem niż to 0,7 na tym słońcu się sprawdza. A zobaczmy, ile będzie trwało ładowanie tabletu. Jest w nim 15% baterii, z tego co pamiętam. Tak. Wyzeruję tutaj ten licznik. Ok. Idzie od zera. A to światło troszeczkę nie świeci tak mocno, jakbyśmy chcieli, ale zobaczymy. Teraz słońce zaszło. Zwróćcie uwagę, że spadło do 0,5 ampera, a potrzebujemy 1,3, żeby porządnie ładować nasz tablet, ale z tego co widzę się ładuje. A żeby się za bardzo nie nagrzewał, schowam go pod panel. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy panel się sam w sobie dość mocno nagrzał? O tak. No, jestem w stanie go dotykać, ale wydaje mi się, że to wpływa na wydajność. No cóż, zobaczymy. W każdym razie teraz słońce zaszło. Mam 0,5 ampera, ale wszystko nadal się ładuje. A zobaczymy, ile zajmie mu podładowanie, przynajmniej tak do połowy, bo nie chce mi się tutaj zostawiać tego na cały dzień. Zobaczmy, co wyszło z naszego ładowania. 52%, całkiem nieźle. Zwróćcie uwagę, że trochę przesunąłem w trakcie ładowania ten panel kilka razy, żeby na pewno wszystko się dobrze ładowało. Nie wiem, na ile dobrze widzicie wyświetlacz po raz kolejny. Trwało to 2 godziny 43 minuty. Naładowaliśmy przez ten czas 2816 mAh, czyli w tym momencie mogę założyć, że któryś ze starszych telefonów, niekoniecznie smartfon, coś w stylu Samsunga, który mam, pewnie naładowałby się już w całości, więc w tym momencie no cóż, pozbieram wszystko, przemyślę, co chcę wam powiedzieć w podsumowaniu i no cóż, jakoś podsumuję ten film. Panel BlitzWolf albo BlitzWolf, jak kto woli. Bardzo spoko. Sprawdziłem jeszcze raz jego cenę, żeby nie wprowadzać jakiegoś zamętu. 262 zł na Banggood. Wydawało mi się, że jest troszeczkę tańszy, więc to trochę zmienia moją perspektywę. Za tą cenę wolałbym trochę lepszą kordurę, ale od strony ładowania jest naprawdę przyzwoicie. Sami widzieliście, ładuje całkiem sensownym prądem. Nie mam pod ręką nic, żeby sprawdzić, czy wzbije się w takim słońcu, jakie mamy, wyżej niż to 1,3 ampera. No ale nadal nawet taki prąd wystarcza do przede wszystkim podładowania jakiegoś powerbanka, po drugie naładowania komórki. Przeciętna komórka przy tych parametrach, które widzieliśmy przy tym czasie ładowania, wydaje mi się, realistycznie naładuje się w czasie od 3 do 5 godzin, więc no cóż, może te 5 godzin nie jest aż tak super czasem, no ale na pewno 3 są sensowne, plus fakt, że jak jesteśmy gdzieś na jakimś polu namiotowym czy coś w tym stylu, możemy sobie taki panel gdzieś ustawić i będzie nam cały czas ładował, podczas gdy my sobie odpoczywamy. Ewentualnie można gdzieś to rozstawić w czasie, jak na przykład się wspinamy albo coś w tym stylu. A przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest dobra opcja. Czy kupiłbym go dla siebie? Pewnie kombinowałbym jakieś rozwiązanie własnoręcznie zrobione. Planowałem sobie zbudować coś takiego, ale wyszło trochę skromne. Dałem za mało paneli <laughs> z za małą mocą i to ładowanie nie było zbyt sensowne, więc wydaje mi się, takie rozwiązanie jest zdecydowanie lepsze i warto byłoby je kupić. Natomiast pod względem biwakowym wydaje mi się, że tego prądu można by jeszcze z tych paneli wycisnąć trochę więcej, zwłaszcza jak jedziemy gdzieś samochodem. No ale to jest takie, wiecie, gdybanie. Jeśli chodzi o sam produkt w tej formie, wydaje mi się naprawdę fajny i cieszę się, że teraz go mam, bo z pewnością będę go wykorzystywać. A czy zwróci się <laughs> przy założeniu, że trzeba płacić jakieś tam pieniądze na polach namiotowych, etc. Za podpięcie się do prądu? No to zależy, ile razy będziecie z niego oczywiście korzystali. Wydaje mi się, że wytrzyma na pewno jakieś tam używanie przez przynajmniej kilka lat, natomiast cały czas boję się o tą kordurę. No nic, nie wiem, co mam powiedzieć teraz. Krótki test niestety nie zastąpi długotrwałego użytkowania, a tutaj wyjdą wszystkie zalety i wady tego panela, więc wydaje mi się, że postaram się go do końca wakacji jeszcze trochę poużywać, a potem zobaczymy, jak sobie będzie radził z słońcem w zimę. No i za jakiś czas, jeśli będziecie tylko tym zainteresowani, wrzucę jakiś filmik z uaktualnieniem tego, co się dzieje z tym panelem. A w tym filmie to wszystko. Tak jak wspominałem, link w opisie, 262 zł, darmowa wysyłka, jak to na Banggood. Sami zdecydujcie, czy warto, czy nie. A moim zdaniem jest to sensowny produkt jako tako i widziałem w większości takie panele dużo droższe, w granicach 500-600 zł, więc za połowę ceny dostajemy mniej więcej coś takiego. Nie widziałem tańszych paneli niż ten, więc pod tym względem też tutaj nie jestem w stanie stwierdzić, czy jesteście w stanie znaleźć <laughs> coś tańszego. No ale tak, jeśli macie jakieś typy, widzieliście coś tańszego, ewentualnie sami korzystacie z czegoś w tym stylu, to dawajcie znać w komentarzach. A ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.